Witajcie, zapraszam dzisiaj na śledzie z pieczarkami, czyli pyszne danie idealne na świąteczny stół lub domowe przyjęcia. Przygotowanie dania rozpoczynamy od pokrojenia w pół plasterki obranej cebuli. Na patelni z rozgrzanym tłuszczem delikatnie szklimy pokrojoną cebulę, od czasu do czasu mieszając. Do cebuli dodajemy koncentrat pomidorowy i całość starannie mieszamy, po czym zdejmujemy z ognia i przekładamy do dużej miski. Oczyszczone pieczarki kroimy w półplasterki bądź w większą kostkę. Następnie pokrojone pieczarki podsmażamy na patelni z niewielką ilością rozgrzanego oleju, często mieszając. Pieczarki podsmażamy do momentu, aż powstała z nich woda odparuje, ale niezbyt długo, żeby nie utraciły jędrności. Pod koniec smażenia doprawiamy je odrobiną soli oraz czarnym pieprzem, zdejmujemy z ognia, dodajemy do cebuli i wszystko wystudzamy. Wymoczone w zimnej wodzie i osuszone śledzie kroimy w większą kostkę lub w paski, a następnie dodajemy do wystudzonej cebuli i pieczarek. Wszystko doprawiamy jeszcze niewielką ilością czarnego pieprzu i dokładnie ze sobą łączymy. Tak przygotowane śledzie wstawiamy do lodówki. Najlepiej smakują następnego dnia. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.